Przyjaciółki wybrały się dziś na zakupy. Lena, podobnie jak Melania, martwi się tym, że ich przyjaźń ostatnio znów przechodzi próbę.
O, ja jestem bardzo za, za, tylko nie wiem jak ty, Lenka.
No nie chcę się widzieć z Melą, no co wam mam powiedzieć? Nie chce mi się z nią widzieć.
Lena, ale ile to już trwa? Właśnie może to jest dobra okazja do tego, żebyście się spotkały i pogadały, co?
Nie. Kasia, nie, to już nawet nie chodzi o Janka i o jego brata, tylko po prostu Mela jest na mnie zła o wyjazd Oskara. Tak jak gdybym ja nie cierpiała.
No właśnie, a jak ty się czujesz?
Nie chcę o tym myśleć, po prostu nie chcę i stwierdziłam, że to będzie lepsze.
No i bardzo dobrze, bo jeszcze jak ty byś nam się załamała, to już w ogóle by była jakaś masakra. Ja uważam, że już wystarczy tych wszystkich tragedii.
To wiecie, to może pójdziemy gdzie indziej, co? No tutaj napotkamy Melę, wiesz, tej miny, pretensje.
Hej, sorry, że się wtrącam, ale jeżeli chodzi o Melę, to nie macie się czego obawiać. Jest, nie ma, nie, nie ma jej w pracy.
Aha, serio?
No, jest Konrad i Magda, więc myślę, że możecie wchodzić.
Lena, nie wiem, ale mnie już wkurza to, że tak się unikacie. To już nie jest fajne, wiesz?
To jest okropne, jak się między wami porobiło.
Dziewczyny, to jest nasza prywatna sprawa, okej? To jest sprawa między mną a Melą i tyle. Dobra, jak nie ma Meli, to możemy wejść do środka.
Muszę to nagrać.